Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Suert, gram dalej w God of War 3. Zaczynamy w miejscu, w którym skończyliśmy. Pokonaliśmy Aresa, teraz musimy się chyba dostać tutaj na Gaję, no właśnie. Potężny tytan Gaja. I wspinaczka na górę Olimp.
Co chcesz uczynić, ojcze? Nie wolno ci się dłużej kryć za spódnicą Ateny!
Atena nie żyje przez trawiący cię gniew, Kratosie. Cóż jeszcze zniszczysz?
Wymknąłem się ze szponów śmierci. Siostry losu nie mają mnie we władaniu. A ty zginiesz, zanim skończy się dzień. Nareszcie dokona się moja zemsta!
Nieznośny bachorze! Dość już twej bezczelności!
Gajo! Dłużej już się nie utrzymam!
Jeśli ci pomogę, oboje przegramy. Już teraz Zeus wygrywa.
Ocaliłaś mnie od śmierci, tylko po to, żeby zniszczyć Zeusa!
Ocaliłam cię, byś służył tytanom!
Nie odbieraj mi zemsty!
Słuchaj uważnie, Kratosie. Byłeś niczym więcej, tylko pionkiem. Nie zajmuj się już losem Zeusa. To nasza wojna, nie twoja.
Gajo!
Wiodłem żywot wojownika. Zginąłem jako Bóg. Ponosząc ostateczną ofiarę, nie odzyskałem spokoju. Ja dokonam zniszczenia Olimpu. Dokonam mojej zemsty.
Zdradzony przez bogów, zdradzony przez tytanów. Co teraz? Musimy spróbować gdzieś popłynąć. Spróbujemy tutaj w tę stronę. Rzeka Styks. Ohoho, tutaj nie jest za fajnie. Nie mamy wyjścia. Gdzieś tutaj musimy popłynąć, gdzieś musimy wyjść z tej rzeki. Tracimy moce. Wszystko nam zabierają. No, było łatwiej, będzie trudniej. Znów będziemy odbudowywać potęgę Kratosa. Wszystko, co do tej pory zdobyliśmy, przepadło. Wkraczamy do Królestwa Hadesa. Będzie ciekawie, będzie się działo. Mamy tutaj chyba jakąś księgę. Tak jest, Królestwo Hadesa, dokładnie. Kratos ledwo żywy. Ledwo żyje.
To jeszcze nie koniec, Zeusie.
Ciężko się porusza.
Bramy Hadesu nie powstrzymają mnie.
Śmierć nie powstrzyma tych, którzy mają cel, Kratosie.
Ateno?
Tęskniłam, Spartiato.
Ja nie.
Poświęciłam się, ratując Zeusa, dzięki temu stałam się inną osobą.
Nadal jednak wyglądasz jak bogini.
Pozory często wiodą na manowce.
Dzieciom Olimpu też nie można wierzyć.
Być może, lecz pamiętaj, że zginęłam od twojego ostrza.
To Zeus miał od niego zginąć. Mów szybko, nie mam czasu.
My rozmawiamy, a tam wzmaga się wojna o Olimp. Cała ludzkość cierpi.
Niech cierpią. Śmierć Zeusa. Tylko ona się liczy.
Zeus nie podda się tak łatwo jak Ares. Aby zniszczyć cały boski ród, musisz odnaleźć źródło jego mocy. Potężny ogień Olimpu.
Kiedyś poświęciłaś życie, by ocalić Zeusa, a teraz pragniesz jego zguby? Co spowodowało tę zmianę?
Ujrzałam prawdę, której wcześniej nie dostrzegałam. Być może dzięki temu znowu mi zaufasz. A oto słynne ostrza wygnania. Poprowadzą cię one w podróży po ogień. Pamiętaj, dopóki rządzi Zeus, nie ma żadnej nadziei dla ludzkości. Zniszcz ogień, Kratosie, a cała potęga Olimpu zatrzęsie się w posadach.
Ostrza wygnania, te ostrza to twój najpotężniejszy sojusznik w walce z Olimpem. Dziękujemy ci, Ateno. Od razu lepiej. A, już może fajnie chodzić, już nie jest taki zmęczony. Dobra. Z tym czuję się o niebo, o niebo lepiej. Dobra, rozbujamy się. O, widzę, że tutaj mamy coś ciekawego. Okej, udało się. Zdobywamy doświadczenie. Teraz nam się przyda. Dobra, bierzemy kolejną skrzynię. Powolutku wpada, ale z zabitych wrogów też wypadają czerwone kule. O, z tego też. Słabi przeciwnicy na razie. Tutaj mamy jakąś potężniejszą skrzynię. Oko Gorgony. Zdobyłeś oko Gorgony. Zbierz jeszcze dwa, żeby zwiększyć swoje całkowite zdrowie. No, warto grzebać, warto szperać. Ale jak się teraz tutaj wydostać? Dobra, już wiemy, wszystko jasne. Najpierw musimy pokonać sługi Hadesu. Dobra. Nie ma się co tutaj bawić. Przytrzymaj L1. Walczymy tak o. Wykorzystujemy ostrza. Ostrza wygnania. To jest dobre. To też jest niezłe. Wypada z nich wtedy więcej. Ach! Tylko muszę uważać, żeby mnie reszta nie pokonała.
Będzie tutaj jadka, będzie się działo. Tam jest chyba zapis. Co jeszcze mamy tutaj w tę stronę? Czy tu mamy coś ciekawego? R1. Brama Hyperiona. Ci, którzy noszą w sobie boską duszę, mogą przejść. To nie my. Nie w tej chwili, być może potem ta brama będzie dla nas otwarta. Kolejny sługus. Słabiutki. Tutaj sobie grę zapiszemy. Czemu nie? Jest możliwość, to jedziemy z koksem. Ajajaj, co ja zrobiłem, co ja zrobiłem? Cyk. Oczywiście, że zastąpić dane. Zapisywanie, jedziemy dalej z koksem. Okej, to przeskakujemy. Mamy skrzydła, fajnie. Tego nam nie zabrano. Na pewno... Ajajajajajaj. <laughs> Paski życia za to potraciliśmy. Tutaj też na taki zupełny bezsens. Okej. Dobra. Czemu nie mogę skoczyć? Do jasnej, ciasnej anielki. O co chodzi? To przecież niemożliwe. Coś tu się musi zadziać. A, już wiem, chyba te spadające z góry mnie tutaj powstrzymało. Przed skokiem. Spadające dusze. Ale teraz się udało. Ohoho.
Wiedziałem, że kiedyś wrócisz, Spartiato. Czy tęskniłeś?
No dubbing jest rewelacyjny. Armia Sparty przyzwij ochronną falangę tarcz i włóczni, która odeprze wrogów. Naciśnij R2.
Ostrza wygnania będą ci dobrze służyć.
Proszę bardzo. A, dobre.
Dzięki nim możesz wezwać duchy wygnanych Spartiatów.
A, ale mnie dorwali. Te duchy z patriotów na pewno mi się przydadzą. Pięknie, dobre to jest. Jak długo mogę z tego korzystać? Kurde, trochę mogę. To macie jeszcze. A ja to lubię takie coś. Czemu nie? Otwieraj bramę. Już wiemy, gdzie mamy pójść. Tam mamy kolejne skrzynki.
Słysząc, jak cierpisz.
Spadaj, Hadesie, ciebie też dorwę. Tutaj chyba nic nie ma ciekawego. Tam mamy tylko przejście. Coś musimy zdobyć, żeby to otworzyć. W tej chwili nie jesteśmy w stanie.
A jesteśmy w stanie tutaj tego sięgnąć, czegoś? Hello. Jest. Używaj L, żeby poruszać się po linie, X, by poruszać się szybciej. Dobra, idziemy szybciej. Ale chłopaków też widzę, muszę tutaj odciąć. Spadać z łańcucha. Gnojki. Idziemy dalej. Dobra, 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 dobra. Widzę tutaj kolejni. Kurde, blade. Ale mnie dorwałeś, badziewiaku. Kurde, na tym łańcuchu ciężko się walczy. Dobra, idziemy, idziemy. Nie, nie, w drugą stronę, Kratos. Szybciej, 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 szybciej. Dajesz, dajesz. Aż to mędy. Ciach, ciach, ciach. Spadać, spadać z łańcucha. Tu mamy kolejnego. Zaraz będziemy na dole. Dobra. Dawaj, dawaj, Kratos. Jest. Tu coś jest? Notatka zapisana przez udręczoną duszę. W tych potwornych ciemnościach nie może rozwijać się delikatny kwiat. Dziś uszanuję wolę Hadesa i zasiądę przy jego stole, lecz przysięgam, że opuszczę to miejsce z tobą. U mego boku nic nie rozdzieli mnie z Persefoną Peiritos. Spoko. To sobie mogę porozwalać. Zaraz sprawdzimy tutaj skrzyneczki. Dobra. To jest raczej do tych umiejętności magicznych. Tutaj mamy więcej doświadczenia. Ja już sobie tak właśnie zerkam. O! Za pomocą L1, R1 przenosi się między menu ulepszeń. Naciśnij X, żeby wzmocnić broń i przedmioty za pomocą czerwonych kul. Naciśnij kwadrat, żeby oglądać broń i przedmioty. Ostrza wygnania. Możemy je sobie poprzeglądać. No wyglądają <laughs> rewelacyjnie. Są git. Co tu jeszcze? Jeszcze nie masz tej zdolności. Tej też nie mam. W zasadzie mamy tylko, widzę, ostrza wygnania. Co tu jeszcze mamy? Przedmioty. Oko Gorgony mamy jedno. Są jakieś kolekcjonerskie pióra Feniksa. Co tu jeszcze jest? Całkowity czas gry. Status. Aha, tu jakie ruchy. Dobra, w zasadzie to nas najbardziej interesuje. A jak dam ulepszenie, muszę przytrzymać. Zobaczcie, tutaj wypełniam teraz to. Ok, czyli na to wydajemy czerwone kule. Sporo ich trzeba nazbierać, żeby cokolwiek tutaj ulepszyć. Dobra, idziemy tędy.
Tu mogę chyba śmiało zejść. Jest skrzynia z doświadczeniem. Jest kolejna, brawo. Przydadzą się. Koło tysiaka uzbieramy, znowu możemy coś spróbować ulepszyć. Wszystko powinienem rozwalać, no właśnie. Z tego mi wpada doświadczenie. Tutaj coś jest, R1. Otwieramy bramę. I zabawa. O, w mordę, kolec. Mamy meduzę. Oj, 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 oj. No to gorzej. Zgarnęła coś, zgarnęła. O, shit. Muszę trochę polawirować tutaj. Z meduzą już nie tak łatwo widzę. Teraz lepiej. Dobra. Jakieś wykończenie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ach! Zmaściłem. Jeszcze raz. Szkurde blade, no. Te quick time eventy wkurzają mnie. Muszę się skupić na tym. Teraz ją rozwalę. O, ja pierniczę. Wow. Tym mogę, kurczę. Tylko jak tego używać? Tam widziałem, że mogłem, kurde, ich zamienić w kamień. Ależ mnie chwyciła menda. Znowu mogę coś zrobić z nią. Aj, nie ten przycisk, ja pierniczę, jasna cholera. Tu naprawdę trzeba być mega skupionym. No, teraz już cię mam. Dobra, jak ja chwycę jej głowę, o, wtedy mam coś takiego. Nie mam tego na stałe. W pierwszej chyba części było na stałe taka możliwość zamieniania ich w kamień. Zdobyliśmy taką głowę meduzy już na dobre. Ach! Już te finishery tutaj. Tego też załatwimy. Pięknie. Ten jeszcze tutaj łazi. Brutalna śmierć. No i kolejne przejście. Tak, to jest właśnie God of War. Dorwiemy cię, Hades. Prędzej czy później będziesz nasz. Otwierajmy bramę.
Każdego wroga tutaj się w końcu nauczymy. Zobaczcie, te miejscówy są przepiękne. Świetnie to zrobione, gra ma swoje lata, ale wciąż się prezentuje znakomicie. Tu raczej muszę skoczyć. Chociaż pytanie, czy tam nie było jakiejś skrzyni. Tego już się nie dowiem, dobra, nie będziemy ryzykować. Życie nam się przyda, mało go zostało. Super. To też się przyda jak najbardziej. Nie za bardzo widziałem tylko, żeby mi tak mana schodziła, jak używam tych tarcz. Tego teraz też nie otworzę. Ścieżka jest zarośnięta cierniami, w tej chwili nie możesz przejść. No to jest tak jak tam przy tej bramie. Coś musimy zdobyć.
Ty.
Coś na pewno. Kto to się odezwał? Tutaj też mamy ciernie.
Już dość wycierpiałem, Spartiato. Hades skazał mnie na wieczne męki.
Peiritos.
Moje więzienie zhuby. Ale skoro ty tu jesteś, możesz mnie uwolnić. Wszystko, co mam, to ten łuk. Proszę, uwolnij mnie, a oddam ci go.
No to co? Trzeba będzie to zrobić. Już tu widzę, że coś będziemy musieli rozkminić, coś wykombinować. Ha. Zaraz sobie popatrzymy, co tu jest. Przy okazji kogoś tutaj jeszcze może wypuścimy. Tu jest jakaś ciekawsza bestia. O, w mordę. Dobra, dobra. Teraz go nie będziemy atakowali. Tą skrzynkę może też sobie na razie zostawię, co? Przyda się może do jakiejś walki. Tam nie wejdę. Tutaj coś górą trzeba wykminić. Tu mamy jakieś przejście. No i co? Chyba muszę tam wskoczyć na to.
Trzymaj go z dala ode mnie!
Oho. Coś nam się tam otworzyło. Tutaj jest jakieś też przejście.
Głupcze, spalisz mnie żywcem!
Ha. No jak tam wskoczyć teraz?
Co ty wyprawiasz?
Udało się, udało. Kurde blade. Zobaczmy tędy, co my tu możemy wykminić. Ten pojemnik zawiera ciernie, które dobrze się palą. Ha. A ja jestem w stanie te ciernie gdzieś tu zepchnąć. Aby szybko przesunąć obiekty, przytrzymaj R1 oraz przytrzymaj i puść krzyżyk, żeby kopnąć. Tam nie wejdę, tam jest jeszcze jakaś fajna skrzynia.
No dobra. To mam. Już wiem. Ten mi to zapali. Ten mi to podpali. Ten nerwus tu. O tak. Wskocz do szybu Ikara i przytrzymaj krzyżyk, aby lecieć w górę. A! Dobre. Czekajcie, tam była i przytrzymaj krzyżyk. Tam była gdzieś ta skrzynia. Teraz do niej i tak nie dojdę. Ale już coś tutaj powoli staje się jasne. Czy stąd będę musiał tam doskoczyć? Już wiem, o co kaman. Dobra, ustawmy sobie to gdzieś tu. Tu będę musiał dolecieć, dobra. Teraz to jest zamknięte, ale sobie zaraz to otworzymy. W ten sposób, co wtedy. Skaczemy, Kratos. Znowu. I cyk.
Nie będę w stanie ci pomóc.
Dobra, tam się otwiera. I musimy się spieszyć. Szybciej, szybciej, Kratos, szybciej.
O mały włos.
Szybciej. Ach! Nie wierzę. Shit! Jeszcze źle to ustawiłem. A, w mordę. Ach. Jeszcze raz spróbujemy w takim razie. Tu muszę przesunąć bliżej. Cholera jasna. Trwa to wystarczająco długo, żeby można było spokojnie tam doskoczyć. Dobra, jeszcze raz. Nie bój się, ty się, gościu, tu nie spalisz.
Bogowie mieli słuszność, przeklinając cię.
No jakoś muszę cię uratować, nie? Dalej, Kratos.
Bogom niech będą.
Dalej, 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 dalej. No teraz musi się udać. Do jasnej anielki. Kurde. No łap się tam. Nie wierzę, po prostu nie wierzę. Co za gówno. Ach. Aż tak, aż tak. Shit fucking. Już ja tu spędzę, kurde, czasu a czasu. Dobra, próbujmy jeszcze raz, do 3 razy sztuka.
Ogień jest za blisko!
Nie panikuj, gościu, mam większe, kurde, problemy, nie mogę wskoczyć tam. No to o to chodzi, na bank.
Na banko to biega. No, w końcu się udało. Mówiłem, do 3 razy sztuka. Zatrzymaj to.
Co czynisz?
<laughs> Puściliśmy bestię.
Trzymaj tę bestię z dala!
Dobra. On ruszy za nami, czy nie? Coś tak nie za bardzo chce iść. O!
Proszę, nie mogę tak umrzeć!
No chodź tu do nas. A, nie chce iść. Coś tu trzeba wykombinować innego.
Spartiato, oszczędź mnie!
Dobra. Jest. Coś mamy. Kolejny finisher.
Jeszcze tak wiele przede mną!
Okej. Naciśnij, żeby zionąć ogniem. Super. O, ależ to jest potęga. Zaraz go uwolnimy. <laughs> To go uwolniliśmy. Ale łuk zabierzemy. Czemu nie? Ach, tam kółko miałem nacisnąć. Spadaj, bestio. Teraz. Teraz kółeczko i urwiemy mu łby. O, <laughs> ja pierdziule. To jest masakra. Dawaj łuk. Łuk Apolla, ognisty łuk, który kiedyś należał do Apolla. Przytrzymaj L2.
Zdobyłeś łuk Apolla. Jego ogniste strzały oczyszczą ci drogę.
Okej. Kurde, jak? Aha, okej. Muszę trzymać. I wtedy naciskać kwadrat. Zaraz załatwię tamtych u góry. Dobra, jeden padł. No, jeszcze tamten musiałby paść. Za szybko widzę też nie mogę. Tu już widzę, gdzie się wyczerpuje ta cała moc. No i teraz będziemy mogli sobie to poniszczyć wszystko. No, fajnie będzie jeszcze tamtą. To sobie wezmę. Dobra. Tu jest do zniszczenia. O, właśnie to. Kurde, jak to zapalić? Hello. A, trzeba przytrzymać dłużej kwadrat.
Mamy to zjarane. Może teraz się uda tym. Zaraz zobaczymy, czy jestem w stanie tam skoczyć. No. Ach, mało brakło. Jeszcze raz spróbuję. Ajajajajajajaj. Aż. Trzeba jakoś idealnie tu kurde wycelować. Albo może se bardziej tak przysunę. Ajajaj. Dobra, jeszcze jedna próba, najwyżej odpuszczę. Kurde, aż mi szkoda. Tak nie, muszę najpierw... Dobra, najpierw spokojnie na to sobie wskocz. Dobra. I co? I gówno, dobra, nie doleci. Nie chce mi się tutaj aż tyle kombinować z tym. Pal licho. Tam coś mieliśmy zniszczyć. No i mamy też coś, możliwość zniszczenia tej bramy do Hadesa. Tutaj mamy punkt zapisu. No to sobie zapiszemy tutaj grę i spotykamy się w kolejnym odcinku. Do zobaczyska, cześć!